Irena Potakiewicz, Wyznania. Wciąż mam w pamięci tamte chwile, jak w objęciach szeptałeś czułe słowa. Patrząc w oczy, nasze serca wariowały. Do uszka szeptałeś, jak kochasz moje wiśniowe usta. Jak wariuje szaleńczo twój umysł, gdy myślisz o moim dotyku spojrzeniu. Miłość gorąca, płonąca jak pochodnia, ogrzewała nasze drżące, tkliwe ciała. Dotykaliśmy nieba. Chcę być kwitnącą jabłonią przy tobie, zdobić twą duszę, zapachem uwodzić, wiosną, co rozbudza twe dzikie żądze, majowymi bzami wejść w rajskie ogrody, miłością płonącą. Latem lekkością wiatru muskać twe usta, koncertem świerszczy obejmować wieczory, jesienią barwną zdobić długi schyłek dnia, zimą, co swym bieli urokiem obejmuje serce, wiecznością złączeni.